W Toruniu obchodziliśmy Światowy Dzień bez Samochodu. Na ulicach zaroiło się od rowerzystów i spacerowiczów, a kierowcy samochodów za darmo jeździli komunikacją miejską. Dzień bez samochodu jest stworzony zarówno dla zdrowia, jak i dla ochrony środowiska. Na rynku staromiejskim mogliśmy oglądać samochody hybrydowe. Na razie niewiele osób korzysta z takich ekowynalazków, ale toruński magistrat stara się to zmienić. W tej chwili w naszym mieście jest zarejestrowanych około dziesięciu samochodów z układem hybrydowym.
Takie samochody, które tutaj dzisiaj możemy oglądać na rynku staromiejskim, to przyszłość.
Zgadza się. Zgadza się. Te samochody, które dzisiaj tutaj prezentujemy, to są samochody z napędami hybrydowymi. Napędy hybrydowe to są takie napędy, gdzie są wykorzystane dwa silniki. Jest to silnik elektryczny i silnik benzynowy. Korzyść, jaką osiągamy dzięki wykorzystaniu właśnie napędu hybrydowego, to przede wszystkim mniejsze zużycie paliwa, jak również
O, jakim, o jakich wartościach tutaj mówimy? Ile można zaoszczędzić, powiedzmy, w cyklu miejskim?
Mhm. W przypadku przykładowo Toyoty Yaris e, producent deklaruje, że zużycie paliwa to jest trzy przecinek jeden litra na sto kilometrów. Dla porównania Toyota Yaris z napędem konwencjonalnym, czyli z silnikiem jeden trzydzieści trzy o mocy dziewięćdziesięciu dziewięciu koni, spali nam sześć przecinek dwa litra. Czyli o połowę mniejsze zużycie paliwa mamy w samochodzie z napędem hybrydowym niż to się odbywa w samochodzie z napędem konwencjonalnym.
Mhm. W jaki sposób ładuje się to, tą część elektryczną silnika?
Mhm. E, tutaj bateria ładuje się w sposób samoistny, czyli podczas, e, podczas e, poruszania się, w momencie, kiedy, w momencie, kiedy hamujemy, e, silnik elektryczny zamienia się w generator prądu. Cała energia kinetyczna w tym momencie jest zamieniana na energię elektryczną, która jest składowana w, w baterii, która znajduje się pod tylną kanapą. Jest to bardzo dobre rozwiązanie z tego względu, że nie zmniejsza nam to ilość, ilości miejsca użytkowego w samochodzie.
Mhm. No to tyle, jeżeli chodzi o ekonomię, ale też ten aspekt ekologiczny bardzo ważny. Emisja dwutlenku węgla jest niższa.
Zgadza się. Tutaj zastosowanie napędów hybrydowych oprócz właśnie zmniejszonej, e, zmniejszonego zużycia paliwa oznacza również mniejszą emisję dwutlenku węgla. I tutaj liczymy na to, że, e, że, że właśnie zastosowanie przesiadania się przez klientów właśnie w te samochody e, z napędami hybrydowymi spowoduje, że emisja dwutlenku węgla do atmosfery będzie zdecydowanie mniejsza.
No tutaj władze Torunia dostrzegają taką potrzebę i chcą promować tego typu pojazdy. W ostatnim czasie pojawił się pomysł, aby pojazdy parkujące w centrum miasta na Starówce mogły wjeżdżać, parkować na Starówce zupełnie za darmo. To krok w dobrą stronę?
Wydaje mi się, że tak, tym kierunkiem poszedł między innymi Kraków, tam właśnie takie udogodnienia zostały wprowadzone. Liczymy również na to, że również Toruń pójdzie właśnie tą, tą drogą i również w naszym mieście będą udogodnienia dla posiadaczy samochodów elektrycznych i samochodów z napędami hybrydowymi.
Mhm.
No właśnie, dużo się o tym mówi, ale na przykład brakuje jeszcze cały czas punktów ładowania tych stricte już elektrycznych samochodów. Mhm. To się zmieni w przyszłości?
Wydaje mi się, że tak. Przy tych samochodach, które w tej chwili tutaj oferujemy, de facto nie ma potrzeby doładowania samochodów ze źródła zewnętrznego. Takie samochody będziemy mieli w niedalekiej przyszłości również w ofercie. Natomiast wydaje mi się, że dobrze by się stało, gdyby taka właśnie infrastruktura już przyszłościowo właśnie powstała w naszym mieście.
W ramach Dnia bez samochodu Miejski Zakład Komunikacji gwarantował darmową jazdę autobusami i tramwajami wszystkim, którzy zostawili samochód w garażu. Można było także zobaczyć M Z K od kuchni. Dla zwiedzających otwarta była zajezdnia tramwajowa przy Sienkiewicza. Tak w Toruniu świętowaliśmy ostatni dzień Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. W akcji wzięła również udział rowerowa masa krytyczna ze Stowarzyszenia Rowerowy Toruń.